Tegoroczne dożynki powiatu tarnowskiego były drugą częścią obchodów Dni Radłowa. Były one okazją do podsumowania ciężkiej pracy rolników.
Bez rolnictwa, bez przetworów rolno-spożywczych po prostu żaden kraj nie byłby zabezpieczony, nie byłoby pełnej egzystencji.
Powołana do tego konkursu i żeby nie przedłużać, będę czytał nagrody i wyróżnienia w kategorii.
Dlatego dziękujemy dzisiaj i za plony, dziękujemy za pracę, no i życzymy takiej normalnej ludzkiej solidarności, bo praca na roli jest ciężka, niejednokrotnie związana jeszcze z pracą rąk ludzkich.
Cztery kategorie były i w kategorii produkt turystyczny, agroturystyka pierwsze miejsce dla gospodarstwa agroturystycznego Chatka z Uczykija pana Adama Gancarka na Jamach.
Wynagrodzenie nie zawsze adekwatne do pracy czy nakładów, które zostały wniesione.
Wyjątkowe miejsce, wyjątkowa agroturystyka.
A więc wiedząc o tym wszystkim, życzymy rolnikom, aby ich praca była zauważona, doceniona i aby w miarę możliwości mogli z swojej pracy czerpać takie dochody, jakie oczekują.
Zapraszamy Państwa do odwiedzenia tej agroturystyki, a starosta wręczy nagrodę zwycięzcy. Zapraszamy serdecznie.
Tegoroczne dożynki były także okazją do świętowania małego jubileuszu. Święto rolników w naszym powiecie odbyło się już po raz 15.
W tym właśnie dniu doceniamy pracę rolnika. Proszę zwrócić uwagę, że w tym roku był to rok szczególny. Na początku długa zima, później obfite opady, które powodują wymakanie plonów. Teraz mamy suszę, więc te plony w tym roku nie były najlepsze. No i druga sprawa, spadające ceny. W tej chwili ceny pszenicy czy ceny rzepaku są na bardzo niskim poziomie, poniżej granicy opłacalności. Dlatego tym bardziej musimy tych rolników honorować, musimy im dziękować za to, co robią, bo ich praca jest szczególnie trudna. Mimo mechanizacji jednak rolnik pracuje dalej na roli, która wymaga olbrzymiego nakładu pracy, sił i środków.
Nie tylko w Radłowie, ale w całym powiecie tarnowskim kultywowanie tradycji dożynek jest bardzo ważne.
Mnie się wydaje osobiście, ale że całym motorem gospodarki w Polsce jest rolnictwo. Cała otoczka koło tego rolnictwa. My powinniśmy przy okazji dożynek nie tylko mówić o tym, że dziękować im za ten trud i mówić im ciągle, że będzie im lepiej, tylko po prostu wyjść z taką inicjatywą do władz samorządowych, władz państwowych, żeby zapewnić takie warunki finansowania w rolnictwie, żeby ten rolnik mógł w poczucie bezpieczeństwa stać rano i będzie wiedział, że dla jego dzieci, dla jego rodziny, że on ma z czego żyć po prostu.
Powiat tarnowski był reprezentowany przez Radłów na dożynkach prezydenckich w Spale na Węgrzech, gdzie po raz pierwszy został upieczony chleb przyjaźni polsko-węgierskiej.
Tam był pieczony chleb w zupełnie wyjątkowych okolicznościach, bo został postawiony w Szolnok, w parku w Szolnok, specjalny piec na potężny chleb 1,5-metrowej średnicy o wadze 150 kg był pieczony. A tutaj przyjechali nasi przyjaciele i chcieliśmy także z nimi, żeby chleb na dożynki powiatowe był upieczony z mąki węgierskiej i polskiej. I ona została pomieszana w piekarni pana Jana Błaszkiewicza i upieczone zostały z niej chleby, które dzisiaj starosta wręczał wszystkim tym naszym przyjaciołom z Węgier, a także burmistrzowi i przewodniczącemu rady.
Przyjaźń polsko-węgierska jest ważnym elementem nie tylko podczas dożynek.
Hát igazából mi nem is a fesztiválra készültünk, hanem volt egy ötlet, hogy szimbolikusan meg kell osztani egymással, hogy már a gyarapodást is. Nem a gondba, nem a bajba fogtunk össze, hiszen gondba és bajba is összefogunk, hiszen amikor árvizek vannak bármely országban, akkor a tűzoltók jöttek Szolnokra is, Szolnokról is mentek tűzoltók, vagy jöttek ide Lengyelországba, de most azt akartuk szimbolizálni, hogy most béke van, és közösen gyarapodunk, és közösen osszuk meg egymással azt, amiben gyarapodtunk.
Chcieliśmy pokazać coś innego, bo przyjaźń nasza zazwyczaj sprawdzała się w momentach trudnych dla narodów, na przykład jak była powódź czy jakieś trudne, trudne czasy dla kogoś z nas, to natychmiast przyjaciele z drugiego kraju, z Polski na przykład przychodzili nam z pomocą. A my chcieliśmy pokazać, że ta przyjaźń istnieje również w dobrych czasach, kiedy nic złego się nie dzieje. I pomyśleliśmy sobie, że może jest to znakomita okazja, żeby się podzielić wspólnie czymś dobrym w czasach pokoju, kiedy wszyscy żyjemy w dostatku, jesteśmy zadowoleni, żeby również w tych wspaniałych okresach być razem.
Przekazuje wszystkie swoje życiowe mądrości. Dziękujemy pani Emilii.
Podczas święta nie mogło zabraknąć regionalnych przysmaków. Kolejki do degustacji potraw ustawiały się bardzo długie.
Oczywiście dzisiaj przygotowałyśmy siuśbak, nasze danie tradycyjne i czarną kawę zbożową, to co wygrałyśmy w konkursie. To robiłyśmy od dziecka, pomagałyśmy naszym mamom i to w pamięci pozostało. Wróciłyśmy tylko na szerszą skalę, bardziej urozmaicone jedzenie właśnie w kaszę, w fasolki. Dawniej mówiono na to krasy groch, czyli piechociorz, inaczej tak w naszych stronach się mówi. No i tą czarną kawę zbożową, którą dawniej pito cały okrągły rok, a szczególnie właśnie w żniwa. Nawet pito najczęściej gorzką, nie dosładzano jej, gdyż najbardziej wtedy gasiła właśnie pragnienie.
Pośród atrakcji nie zabrakło tradycyjnych obrzędów dożynkowych, występów artystycznych, a także zabaw dla najmłodszych. Natalia Tryba, Tarnowska TV.